Hej, to K.M. W dzisiejszym filmiku przedstawię wam moją kolejną wyprawę wędkarską. Zapraszam do oglądania. No dzisiaj wybrałem się na ten sam stawik co poprzednio. Będę łowił na jedną wędkę na bata, na drugą na spławik klasyczny. No i celem jest chociażby jakaś najmniejsza płotka bądź karaś. No to na początku podnęcę. Mam taką zanętę odrobinkę grubszej frakcji. No niestety, ale powinno być dobrze. Druga taka dalej. No i trzecią jeszcze wrzucę na początek, taką większą. No i teraz zarzucam. No to teraz zarzucę na bata, ryby już się spłynęły blisko, a więc zarzucam. Trochę na prawo. I odkładam wędkę i czekam. Na drugiej wędce mam ziarenko kukurydzy i trochę donęciłem tam kukurydzy i spróbuję zobaczyć, czy coś się stanie, bo na razie na bata nic nie ma. Okej. No niestety na razie mało się dzieje, ale zaraz przerzucę zestawy, ale najpierw donęcę kulami i trochę kukurydzy wrzucę. A więc wrzucam. Trochę dalej. Już wrzucę tak naprawdę wszystko. No i trochę kukurydzy. O, branie jest. Akurat branie. Ryba. To jest ryba? Ryba! Mam rybę! Mam rybę! Karp! Karp! Urwał się!
Mam rybę. Mam rybę. Karp! Karp! Urwał się.
A, ale już piękny karp był, widzieliście? Mam nadzieję, że tak. Zarzucę zestawy jeszcze raz. Ale piękna ryba była. No, tak silna była, że aż trochę przygięła haczyk. Teraz widzę, że też mam jakieś takie delikatne skubania na kukurydzę. Założyłem dwa zestawy na kukurydzę. A więc czekam i zaraz wam pokażę, może coś się uda. Cały czas mam podskubywania. Niestety nic się nie dało poprzednio zaciąć, ale czekam i może się coś jeszcze uda. Niestety mam jeszcze malutko czasu i zaraz wracam do domu. Ale jestem naprawdę w szoku, bo się nie spodziewałem, bo już myślałem, że nic nie będzie brało. A tu taka niespodzianka. Chwilę poczekam i zaraz się usłyszymy. Niestety muszę już wracać, a więc zwinę sobie po prostu wędki. No i pokażę wam, jak to robię, że nie było. A myślałem, że może coś być, ale już trudno. Pyk.
I pyk. Mam nadzieję, że Ci się filmik spodobał. Jeśli tak, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Połamania kija.